Wezwijmy mocy Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, przemień nasze serca, naucz nas stąpać drogami zbawienia. Ty życiem naszym jesteś, zmartwychwstaniem, naszą nadzieją. Stolica mądrości, módl się za nami. Kontynuujemy nasze rozważania o przygotowaniu do roku jubileuszowego w oparciu o bullę ogłaszającą jubileuszowy rok w Kościele. Rozpoczyna się na Boże Narodzenie, rok jubileuszu. Do tych tematów, o których mówiliśmy, czyli o nadziei, bo rok jubileuszowy jest pod takim tytułem Pielgrzymi Nadziei, dodajemy także temat tego pielgrzymowania, bo jubileusz związał się zawsze z pielgrzymowaniem, to znaczy człowiek idzie do miejsca, do tego miejsca. Żydzi chodzili do świątyni jerozolimskiej, później chrześcijanie do Rzymu, do Ziemi Świętej, a później zostały ustanowione także kościoły jubileuszowe, do których chodzą, pielgrzymują. I temat samego pielgrzymowania drogi jest także tematem tego roku. Oczywiście drogę rozumiemy w różnym sensie. Drogę jako drogę pielgrzymki, ale także wyjście ze swojego takiej strefy komfortu do nowych zadań. I właśnie papież wzywa, żebyśmy w tym roku jubileuszowym wyszli, także jako wspólnota, indywidualnie, do potrzebujących, do różnych grup, które potrzebują. To on mówi o znakach nadziei, żeby rozpoznawać znaki czasu, że Duch Święty nam pokazuje pewne przestrzenie, do których powinniśmy iść i zanieść nadzieję. Ładnie mówi o tym, że oprócz czerpania nadziei z łaski Bożej, czyli my sami korzystamy z tej łaski Bożej, jesteśmy wezwani do odkrywania także tej nadziei w znakach czasu, czyli tam, gdzie dzisiaj świat potrzebuje nadziei. Konieczne jest zwrócenie uwagi na dobro, na wiele dobra, które jest w obecnym czasie, bo świat często ma takie tendencje, żeby ulec takiej pokusie, no, że zło jest wkoło, że jest przemoc, że zło zwycięża. Otóż jest wiele dobra i my jako chrześcijanie mamy być świadkami tego, bo ludzie mają wielką tęsknotę, potrzebują zbawczej obecności Boga i te tęsknoty powinny przez nas być przekształcone w znaki nadziei. Przez nas, czyli przez Kościół. My jesteśmy tym Kościołem. Jedną z największych tęsknot z człowieka jest oczywiście pokój dla świata.
Więc jubileusz jest takim czasem, który przypomina, że ci, którzy wprowadzają pokój, mogą być nazwani dziećmi Bożymi. To jest różne takie, tutaj myśli przychodzą, ale to jest też takie wezwanie do tego, żebyśmy się na przykład modlili o pokój. Kto z nas w codziennej modlitwie pamięta o modlitwie za pokój? Wojna za granicą, cały świat na włosku wisi, ale i w naszych modlitwach prywatnych, i w naszych modlitwach wspólnotowych, czy jest pamięć o tym temacie? Jeśli w czasach, kiedy żyliśmy przez lata, był pokój, można było niekiedy, raz do roku dziękować za pokój, no to to jest czas. Ponadto też jesteśmy posłani do tego, aby być też ludźmi pokoju. Trzeba się strzec przed tym, żeby życzyć nieszczęścia, żeby nienawidzieć, żeby się dawać też wkręcać w tą spiralę przemocy, jak na internecie pokazują, jak te ludziki zrzucają na nich granaty i one zdychają. Tak człowiek Boży nie może tak na to patrzeć. Nawet jeżeli to są orki, nawet jeżeli to są Ruscy, to troską patrzy na to, że człowiek zabija człowieka. I oczywiście jest potrzeba, żeby bronić biednych i dobrze, że niektórzy ludzie mają odwagę stawać w obronie innych ludzi. I szanujemy policjanta, który zbrojnie broni nas przed terrorystą, ale no nie może być tak, że mamy zachwyt w tym, że przemysł się rozwija, że ktoś zarabia na zabijaniu. Musi być jakaś w tym wszystkim jeszcze duch chrześcijański. To jest jakieś wyzwanie, więc także w naszych rozmowach, w naszym podejściu do sprawy. Kolejną przestrzenią nadziei jest wizja życia, w której jest szacunek dla życia, w sensie dzieci. Dlatego, że dostrzega papież w dzisiejszym świecie, mówiąc oczywiście, akcentując się szczególnie, skupiając na zachodnim świecie, bo to związane jest z dobrobytem i taki jest nihilizm się stworzył, rozwija, utrata pragnienia przekazywania życia. A więc no jeżeli nie ma się życia jako idei życia, jako pełnej entuzjazmu, to nie chce się też przekazywać tego życia. To jest takie istnienie, ale nie życie. Ale nie życie. I to jest jakaś wielka też przestrzeń do pracy. I my w sposób szczególny w sanktuarium naszym, sanktuarium życia, bo przecież i wezwanie naszej parafii Narodzenie Matki Bożej, czyli małe dziecko się urodziło, ono będzie kiedyś matką Jezusa.
I Kalwaria, a więc też mamy taki rys szczególny w naszej parafii, Kalwaria Nienarodzonych, na pamięć zabójstwa, ale i też utraty, bo przecież ludzie czasami tracą dzieci, wielu dzieci. No mamy być też tym miejscem, gdzie się zwraca uwagę na szacunek dla życia. Otwartość na życie z odpowiedzialnym macierzyństwem, ojcostwem jest projektem, który Stwórca chciał wpisać w serca i ciała mężczyzn i kobiet. Jest misją, którą Pan powierza małżonkom oraz ich miłości. Więc niepotrzebne jest, bo papież mówi, że oprócz prawodawstwa wielu państw zabrakło także niepodważalnego wsparcia wspólnot i całej wspólnoty obywatelskiej, ponieważ pragnienie młodych ludzi rodzenia nowych synów i ich córek jako owocu ich płodnej miłości daje przyszłość każdemu społeczeństwu. No ale rzeczywiście już społeczne, tam jakieś taka pogarda dla wielodzietnych rodzin, pogarda dla macierzyństwa, budowanie jakichś wzorców, które stawiają w przeciwieństwie sobie macierzyństwo i kobietę pracującą i rozwijającą się z matką. Jakby matka, żona to było zaścianek, to by była jakaś fanaberia, dewocja, a prawdziwa kobieta jest budowana jako jakoś wzór wyzwolonej. No więc i w ogóle wydzieranie kobiety ze wspólnoty, bo tak jak tutaj Ojciec Święty mówi, to jest wspólna sprawa i odpowiedzialność i mężczyzn, i kobiet, i matek, i ojców. Ale szczególną uwagę zwraca na właśnie rolę wspólnoty. Zabrakło niepodważalnego wsparcia wspólnot wierzących i całej wspólnoty obywatelskiej. I to jest wezwanie też do nas. W praktyce to oznacza, począwszy od tego, czy głosujemy na partię polityczną, która na przykład mówi o tym, że mieszkania będą dla małżeństw. <laughs> Teraz nomen omen chyba SLD, czy ktoś tam tylko o tym mówi, a reszta mają wywalone. To też słabe, że małżeństwa nie mają gdzie mieszkania za co kupić, albo są jakieś horrendalne ceny. I to jest moje zaangażowanie katolika w życie. Jak ja nie tylko myślę o swoim wąskim interesie, ale też myślę o tym, że polityków, ja wymagam od nich, że mają zadbać o mieszkania dla małżeństw. Ale także jak się wypowiadam, jak traktuję, jak buduję ten stosunek do życia, do macierzyństwa, do ojcostwa. Więc to są, bo wiecie, łatwo mówić, że małżeństwo czego nie ma dzieci, a co społeczeństwo robi, żeby im pomóc, nie?
No oczywiście, że to nie polega na tym, że powiesimy na babci, na dziadziu wnuków, no ale z drugiej strony i przedszkola, i żłobki, i mieszkania. Jakoś to wszystko powinniśmy widzieć jako potrzebną sprawę, tym bardziej, że nawet z punktu widzenia ludzkiego, no to są nasi ci płatnicy na podatków w naszej starości, więc będziemy mieli dzięki czemu żyć. Więc ta wartość ludzkiego życia, i to jest też znak nadziei, że świat rzeczywiście, papież zwraca uwagę, że potrzebuje takiego podejścia pozytywnego do życia, żebyśmy przynosili nadzieję, ale ta nadzieja nie jest tylko takim właśnie naiwnym pohukiwaniem o pobożnych sprawach, tylko no jakimiś konkretnymi krokami w tej dziedzinie, począwszy od wyborów politycznych, przez jakieś, no też nawet przez sposób mówienia, traktowania rodziców, którzy no, wychowują dzieci. Zachęca też Ojciec Święty, abyśmy jako wspólnota chrześcijańska byli inkluzywni, czyli wszystkich włączali, otwarci na potrzeby wszystkich, żebyśmy w ogóle stworzyli przymierze z innymi ludźmi na rzecz przyszłości naznaczonej uśmiechem wielu dzieci, chłopców, dziewczynek. I to jest rzeczywiście czasami rzadko to się zdarza, ale można usłyszeć nawet polityków, którzy zgadzają się w niektórych sprawach i tym bardziej my powinniśmy być tymi, którzy właśnie budują, podłączają różne światopoglądy różnych ludzi do tej idei szacunku dla życia, nadziei. Dalej w roku jubileuszowym nadziei potrzebują też, i to jest przestrzeń, do której wzywa Ojciec Święty, żeby zwrócić uwagę, wielu braci będących więźniami. Więc troska o tych, którzy są w więzieniu, począwszy od dobrych warunków, także dyskusje o karze śmierci. No więc to jest też pytanie oczywiście, jak tym tematem działać, bo niektórzy najnormalniej się boją, że to społeczeństwo się rozsypie, jak nie będzie dyscypliny, tylko że czasami widzimy z jednej strony w krajach, gdzie dziadostwo już zupełne, a czasami nie takich, <laughs> widzimy, że ci więźniowie nieraz są poniewierani, a z drugiej strony zbója nie mogą złapać i nie chcą złapać i nie chcą złapać, albo się wykupi. Ale Ojciec Święty zwraca uwagę też na nasze podejście do wszelkiego rodzaju uwięzionych, żebyśmy jednak byli chrześcijanami w tym wszystkim, chociażby przyjęcie, bo czasami jest tak, że system rzeczywiście nie tylko nie zajmuje się Przywróceniem do społeczeństwa tego człowieka, ale społeczeństwo go nie chce, wyeliminowało go, bo troszeczkę go nie chce, wyeliminowało go, bo troszeczkę jest inne, bo mamy w sobie tyle lęku niezdrowego, że jak już, nie wiem, ktoś jest z tatuażem, to my umieramy z lęku, a to czasami jest, jak to mówią niektórzy, wspomnienie młodości albo głupota młodości, nic więcej. Wielkim tematem, który jakoś nas też szczególnie dotyczy naszej parafii, jest także znak nadziei, czyli żeby w tym roku większą uwagę zwrócić na chorych. Dlaczego mówię w naszej parafii? No bo jesteśmy parafią starzejącą się. Coraz więcej osób jest starszych, no coraz więcej osób jest starszych, no a starość jest związana też z chorobą, nie? Więc wielu chorych znajdujących się czy w domu, czy w szpitalu, żeby zwrócić uwagę na ich cierpienie, żeby znaleźli ulgę w bliskości osób odwiedzających ich, żeby znaleźli czułość, jaką będą od nas otrzymywać, i dzieła miłosierdzia, które też są znakami nadziei. To jest jakieś wezwanie, jakieś mamy pomysły, zastanawiamy się także, jak w naszej parafii to zrobić, także troska o chorych i niepełnosprawnych. W naszej parafii to zrobić, także troska o chorych i niepełnosprawnych, którzy są ograniczeni przez tą chorobę. Ich autonomia, często to są rodziny z dziećmi, z inwalidami, całe lata, no to życie musi wyglądać inaczej. Więc tutaj też powinna być nasza wrażliwość i jakaś nadzieja przez nas jako wspólnotę przynoszona tym ludziom. A więc widzicie, że rozumienie chrześcijańskiej nadziei to nie są pobożne wzdychania, będzie dobrze, tylko papież wzywa nas, abyśmy w tym roku próbowali tą nadzieję budować, począwszy od chociażby solidarności przez życzliwy uśmiech i dobre słowo wobec tych wspomnianych ludzi, przez takie rzeczy jak odwiedzanie, jak spotykanie, jak czułość, no mamy okazywać tą nadzieję. I wtedy, jeżeli ktoś ma taką szczerą refleksję, to wiemy, że czekamy czasami na telefon, na spotkanie, na dobrą refleksję, to wiemy, że czekamy czasami na telefon, na spotkanie, na dobre słowo od niektórych osób, tym bardziej ludzie samotni, porzuceni albo znajdujący się w jakiejś sytuacji. Kolejnym znakiem nadziei jest również potrzeba zwrócenia się do młodych. Młodzież, Ojciec Święty opisuje, często rozpadają się ich marzenia. Zależy oczywiście to od kraju, ale także u nas możemy dostrzec, szczególnie jakbyśmy tam się nie szanowali i z jaką byśmy szacunkiem nie odnosili, i z jaką byśmy szacunkiem nie odnosili się do naszej pięknej przyrody i długowiekowej tradycji, no to jesteśmy prowincją.
I młodzi albo się spijają, albo wyjeżdżają na zachód, albo uciekają gdzieś dalej do miasta, no bo nadzieje są przycięte, zmarnowane na dzień dobry i wielu młodych traci nadzieję, przegrani są na starcie. I to też jest jakaś potrzeba, przegrani są na starcie. I to też jest jakaś potrzeba jakiejś wrażliwości naszej społecznej i nawet wsparcia. No, znam ludzi na przykład w naszym środowisku dość dobrze społecznie i finansowo sytuowanych, którzy robili na przykład coś takiego, że pomagali młodym znaleźć pracę albo ustabilizować się zawodowo. No, każdy ma jakąś tam swoją perspektywę, no bo przestrzeń, gdzie możemy tą nadzieję budować, chociaż pozytywnie mówi Ojciec Święty, że z natury młodzi są bardzo chętni na przykład do pomocy, do wolontariatu, do zaangażowania w różnych trudnościach społecznych. Przecież te chłopaki, co latają do tych wszystkich wypadków, to przecież to nie są starsi panowie w moim wieku z brzuszkiem, tylko młode chłopaki. Na tych samochodzikach podlatują, jadą do wypadku i wyciągają z rowów różnych takich jak ja i podobnych starszych panów, więc młodzi nie są źli ze swojej natury, natomiast no, społeczeństwo często podcina skrzydła, a to później prowadzi do autodestrukcji, no bo frustracja, rozczarowanie. Więc Ojciec Święty zwraca na to uwagę, co my możemy zrobić. No, całego świata nie zmienimy, natomiast w swoim otoczeniu możemy zrobić, począwszy od tego, że po prostu dać pomocną rękę, że dostrzegać. No jest jakaś to perspektywa, nad tym cały rok się będziemy zastanawiać, ja tylko rysuję na razie tematy. Nie może także zabraknąć znaków nadziei w stosunku do migrantów, którzy opuszczają swoją ziemię w poszukiwaniu lepszego życia dla siebie, dla ich rodzin. Niech liczni wygnańcy, uchodźcy, uciekinierzy, których spory międzynarodowe zmuszają do ucieczki, by uniknąć wojny, przemocy, dyskryminacji, mają zapewnione bezpieczeństwo oraz dostęp do pracy, edukacji, będących niezbędnymi narzędziami do integracji w nowym kontekście społecznym. A więc widzicie, że papież, choć mu to zarzucają, że jest jakimś lewakiem bezkrytycznym, to mówi o tym, żeby się integrowali, żeby im pomóc się znaleźć w tym społeczeństwie i też to, czego się obawiamy, czyli tego szaleństwa get obcych cywilizacyjnie, to tak naprawdę nie do końca jest problem tych, jak to ich tam różnymi kolorami, jak to ich tam różnymi kolorami nazywają, przybyszów, ale najczęściej to jest jednak problem chorych państw, które straciły swoją tożsamość, które nie przykładają należytej troski do tego, żeby tych ludzi przyjąć, wprowadzić swoją kulturę, których kultura już się stała blakła, bezwiedna, bezreligijna i którzy w końcu myślą, że kasą się wszystko da załatwić, że nie załatwisz wprowadzenia człowieka do naszej kultury tylko tym, że mu dasz socjal, bo on sobie za twój socjal dobrze zje, dobrze się zagrzeje, ale będzie swoją kulturę kultywował, a twoją będzie pogardzał, więc żebyśmy się też nie dali wciągnąć te spory współczesnego świata wynikające z jakichś pomysłów, kto jaki kraj wykorzysta, skolonizuje. No tylko mamy nie tracić sprzed oczu tej chrześcijańskiej wizji, że każdy człowiek jest człowiekiem, czy takiego koloru skóry, czy z takiego kraju i mamy go traktować z szacunkiem, a jednocześnie dbać i traktować szacunkiem i swoje prawodawstwo, i swoją kulturę. I to jest możliwe. Trochę to wygląda oczywiście jak mrzonka, no ale jakie sobie mamy elity, takie mamy i później wykonywanie. Jakie sobie mamy elity, takie mamy i później wykonywanie tych elity też my dzięki Bogu jeszcze sami wybieramy, więc gnać dziadów. <laughs> Ale musi być w nas ta świadomość, nie poddajmy się też niechrześcijańskim poglądom o tym, że tam inny kolor skóry czy inna kultura, to już jest śmieć. To jest też człowiek i jako chrześcijanie mamy być właśnie zadziwiać chrześcijańskim podejściem. W ogóle papież mówi, że budowanie nadziei to jest... W ogóle papież mówi, że budowanie nadziei to jest też, to ładnie papież nazywa opcja na rzecz ubogich, czyli bronić praw najsłabszych. To jest postawa, którą oczywiście, że tam możemy sobie myśleć, co no właśnie powinni na świecie bronić słabych, ale my mamy słabych swoich w parafii, swoich sąsiadów i nasza parafia tak powinna tą nadzieję realizować, że stajemy w obronie najsłabszych w różnym aspekcie, nie chociażby od materialnego, co dość często chętnie pomagacie, aby nigdy nie zabrakło nadziei na lepszą przyszłość, co dość często chętnie pomagacie, aby nigdy nie zabrakło nadziei na lepszą przyszłość. Znakiem nadziei także są przestrzenią, gdzie tą trzeba zanieść nadzieję osoby starsze. To też jest temat bardzo dotyczący naszej parafii, o nim będziemy jeszcze mówić w ciągu roku. Osoby starsze często doświadczają samotności, poczucia opuszczenia, no bo starzejemy się, młodzież nie ma pracy poza nielicznymi, ucieka, no i coraz więcej samotnych. I też tu jest potrzeba takiego otwartości mentalności, bo często jest tak, że ktoś jest jakoś bardziej otwarty mimo dojrzałego wieku, A ktoś jest w młodszym wieku, no ale bardzo zamyka się w tym swojej samotności, w rozczarowaniu i czasami zwykłe wyjście sąsiad do sąsiada, czy zwykły telefon, czy zaproszenie na coś, czy ukazanie zainteresowania jest też właśnie takim znakiem nadziei, że ja nie straciłem nadziei na Boga, na życie, na sens, na Ciebie. I w końcu sfera ubogich, nie? Czyli wszystkich miliardów ubogich, którzy są na całym świecie. Ojciec Święty mówi, że w obliczu coraz nowych fal zubożenia istnieje ryzyko, w obliczu coraz nowych fal zubożenia istnieje ryzyko przyzwyczajenia się i rezygnacji. Więc nie traćmy nadziei, nie bądźmy tymi, którzy pierwsi zgasną. Nie zapominajmy też, mówi Ojciec Święty, ubodzy niemal zawsze są ofiarami, a nie winnymi. Bo łatwo wtedy dla usprawiedliwienia powiedzieć, sami są sobie winni i do widzenia, nie? Natomiast no, dużo takiego pokoju daje, jak działamy planowo, jak sprawę za sprawą, na ile możemy wokół siebie próbujemy umocnić, to wtedy też to poczucie gdzieś kogoś wesprzeć, przyobserwować, to poczucie gdzieś kogoś wesprzeć, przyobserwować, komuś coś podpowiedzieć, razem coś tam zrobić, że dla dobra człowieka, to wtedy jakoś to inaczej wygląda. Więc do tego też będziemy w tym roku zastanawiać się nad tym. Więc wiecie, rok jubileuszowy w jakiś sposób paradoksalnie to nie jest rok szczególnych modlitw, ale raczej szczególnych działań, kiedy kierujemy swoją uwagę na potrzebujących miłosierdzia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.